Cześć, tu Kari i dzisiaj zapraszam Was na T B R na ostatni rok studiów. Zaczął się już październik, a to oznacza powrót na studia. W moim przypadku będzie to ostatni rok studiów, chociaż jeszcze nie wiem, czy zupełnie ostatni, czy tylko z tego kierunku, na którym byłam i jestem od ostatnich czterech lat. Natomiast nie zmienia to faktu, że jest to ostatni rok studiów, a są takie książki, które chciałabym jeszcze przeczytać, e, będąc na studiach, dlatego dzisiaj taki T B R. I robię ten T B R, ponieważ chciałabym się chociaż trochę bardziej zmotywować do czytania niektórych książek, które już od dawna chciałabym przeczytać, a do tej pory tego nie zrobiłam, dlatego wybrałam tylko osiem książek, ale za to, jak zaraz zobaczycie, wszystkie są dość albo nawet i bardzo grube. Dlatego wybrałam tylko te osiem, to jest tak naprawdę nawet mniej niż jedna książka w miesiącu, ale przez to, że mają te książki taki, a nie inny rozmiar, no to nie jestem pewna, czy go zrealizuję, ale chciałabym chociaż tak naprawdę chociaż jedną przeczytać z tego T B R-u, jakby się udało, byłoby super. No ale kręcę właśnie ten T B R po to, żeby się zmotywować do przeczytania tych książek. I pierwszą książką, którą zacznę jeszcze w październiku na pewno, jest Zakon Drzewa Pomarańczy Samanthy Shannon. I nie planowałam tej książki zaczynać jakoś szybko, ponieważ jej rozmiar mnie no, naprawdę dość przeraża. Chciałam ją sobie przeczytać kiedyś, ale zacznę ją w październiku i nie wiem, kiedy ją skończę. Być może uda mi się ją skończyć w październiku, a być może u-, skończę ją dopiero w grudniu albo nawet i w przyszłym roku. Ale chciałabym ją mieć już zaczętą z tego względu, że ostatnio, jak już pewnie większość z Was wie, pojawiła się informacja, że Samantha Shannon będzie na krakowskich targach książki, na których ja też jak zwykle będę. No i nie ukrywam, że chciałabym już wtedy móc się orientować, o co mniej więcej w tej książce chodzi. No i jak zawsze mam nadzieję, że uda mi się zdobyć podpis autorki, więc dlatego wkładam tą książkę w swój T B R na ostatni rok studiów. Pewnie będę ją czytać przez cały październik. I tak naprawdę nie wiadomo, kiedy ją skończę, więc, y, dlatego ona musiała się tu pojawić. Kolejna książka to książka, która przez bardzo długi czas mnie nie, w ogóle nie interesowała, w ogóle nie miałam zamiaru jej nigdy czytać, ani kupować, ani nigdy nie chciałam się interesować tą autorką. Y, I przez bardzo długi czas mówiłam, że nigdy nie przeczytam tej książki, bo po prostu mnie ona nie interesowała. Ale w pewnym momencie, jak się dowiedziałam dokładnie, o czym ona jest, to jakoś tak strasznie mnie zainteresowała i też czułam, że muszę do niej dojrzeć. Aczkolwiek to jest właśnie książka, którą czytałam, że najlepiej przeczytać właśnie jak się jest na studiach, dlatego ona tu się też pojawia i czuję, że będąc na ostatnim roku jest szansa, że lepiej ją zrozumiem niż jak gdy byłam na przykład na pierwszym. A mianowicie mowa tutaj o Tajemnej historii Donny Tartt, czyli jak to niektórzy określają, jednej z najważniejszych powieści końca dwudziestego wieku. I sądzę, że przeczytam tą książkę w tym roku akademickim, ponieważ e, już za parę dni wychodzi ostatni sezon How to Get Away with Murder, czyli jednego z mojego najukochańszych seriali, a słyszałam, że ta książka jest fabularnie trochę podobna do tego serialu, dlatego też e, jak będę mieć wielkiego kaca po tym serialu, to wtedy pewnie sięgnę właśnie po tajemną historię i być może ona spowoduje, że tego kaca przeniosę na tą książkę, więc bardzo bym tego w sumie chciała i mam nadzieję, że uda mi się ją przeczytać, bo tyle osób o niej mówi na BookTubie, a ja cały czas jestem w tyle i nie wiem, o co chodzi z tą książką i muszę sprawdzić to w końcu. Teraz będą dwie książki, ale one są jednej autorki, dlatego pokażę je jednocześnie. I teraz dwie książki, które też są dość popularne na BookTubie, ale ja ich nie chcę czytać dlatego, że one są popularne na BookTubie, a dlatego, że moja mama je uwielbia i to są y, ulubione książki mojej mamy z y, przeciągu ostatnich kilku lat. A mianowicie chodzi tu o Słowika i o Wielką Samotność, obie Kristin Hannah. I Słowika moja mama parę lat temu dostała pod choinkę, a Wielką Samotność ode mnie też w zeszłym roku pod choinkę. I tak jak mówię, te książki niesamowicie podobały się mojej mamie i moja mama mi je bardzo poleca, dlatego stwierdziłam, że w ostatnim roku studiów postaram się je przeczytać. I jedyne, co wiem o tych książkach, to to, że w obu jest motyw wojny. Tutaj mamy dwie siostry, które ta wojna rozdziela chyba, z tego co mi się wydaje. A tutaj mamy bardziej kwestię tego, że to wojna robi z człowiekiem i jak potem ludziom e, ciężko funkcjonować po tej wojnie. Ale też wiem, że ta książka dzieje się na Alasce, więc z tego względu też mnie ona interesuje. I ostatnie książki, ostatnie cztery, ale to jest seria, dlatego też pokażę je razem. To jest seria chyba najpopularniejsza na BookTubie, którą ja dwa lata temu i rok temu włożyłam do wakacyjnych T B R-ów. Wtedy były tylko dwie części, teraz są już trzy i nowelka. I oczywiście do tej pory ich nie przeczytałam, a one są tak popularne, że będąc na BookTubie czuję, że to jest wstyd. Dlatego muszę się w końcu do nich naprawdę za nie wziąć. A też cały czas gdzieś tam w głębi serca czuję, że to może być seria, która mi się bardzo spodoba, z tego względu, że pierwsza część jest oparta na retellingu mojej ulubionej bajki Disneyowej, czyli Pięknej i Bestii, i tu już pewnie wszyscy wiedzą, że mówię oczywiście o Dworze Cierni i Róż, Dworze Mgieł i Furii, Dworze Skrzydeł i Zguby i Dworze Szronu i Blasku Gwiazd. Czyli generalnie o dworach Sary J. Maas. Będę trzymać tylko pierwszą część, bo pozostałe są tak ciężkie, że nie dam rady ich wszystkich trzymać. Natomiast, no tak jak mówię, dawałam te książki już dwa razy do T B R-ów i dwa razy mi się nie udało ich przeczytać do tej pory. Ale mam nadzieję, że teraz już w końcu mi się uda je przeczytać. I nie będę się już czuła gorsza, będąc na BookTubie z powodu tego, że ich nie czytałam. I to by były te osiem książek, które są tak ciężkie, że to masakra. Tak grube.
że nie mam sił ich trzymać. Więc jak widzicie, jest to tylko osiem książek, ale za to naprawdę grubych. Więc nawet nie wiem, czy uda mi się wypełnić ten T B R, ale fajnie by było, gdyby udało mi się przeczytać chociaż jedną, chociaż dwie książki z niego. Bo oczywiście to nie są jedyne książki, jakie planuję wczytać w tym czasie. Wiadomo, dojdą jakieś nowości, jakieś inne książki, na które będę mieć ochotę w danym czasie. Więc to są tylko książki, które chciałabym tak najbardziej, najbardziej przeczytać przez najbliższy rok. I mam wielką nadzieję, że mi się to uda. Także to by było na tyle w tym filmiku. Piszcie mi, czy Wy macie jakiś taki T B R na ostatni rok studiów albo ogólnie na naj-, najbliższy rok. Jeśli czytaliście którąś z książek, którą pokazałam w dzisiejszym filmiku, to też koniecznie mi o tym napiszcie w komentarzach i powiedzcie, co mam czytać jak najszybciej, żebym miała jak najwięcej motywacji do tego, żeby czytać daną książkę. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym. Pa!